Nareszcie! Próbuję cię tu sprowadzić od wielu dni.
Czuję się, jakbym przez 3 tygodnie leżał przygnieciony ciężkimi głazami.
Bo tak właśnie było. Tylko magiczna aura twojego pancerza utrzymała cię przy życiu. Ale dość tej rozmowy. Wkrótce odzyskasz siły.
Mam na to wystarczająco dużo czasu. W końcu zwyciężyłem. Śniący został...
Wygnany z naszego świata. Przepędziłeś go, to prawda, ale powstrzymanie nadciągającej wojny nie leży już w naszej mocy.
Mówisz o wojnie z orkami?
Mówię o istotach znacznie potężniejszych od orków. Swym ostatnim krzykiem rozpaczy śniący przywołał potężną armię zła. Był to wyraźny rozkaz dla wszystkich istot ciemności. Potężne słowo magii, któremu nie mogły odmówić. Jego ostatni rozkaz brzmiał: przybywajcie! I przybyły wszystkie, nawet smoki.
Smoki?
Tak, nawet te potężne, prastare istoty. Wyczuwam ich obecność także tutaj. Smoki zebrały wokół siebie liczną armię służących im istot.
Gdzie jest teraz ta armia?
Zaległa obozem całkiem blisko stąd, w górniczej dolinie, niedaleko Khorinis. Teraz przygotowuje się do ostatecznego ataku. Zostało nam niewiele czasu.
No raczej to gorn 1525, a to Gothic 2. I to była główna rozmowa z Xardasem. I zaczynamy grę. Dobra, to sobie odpuścimy. Każdy już to zna.
Odkąd
Dobra, szybko do tego. Bo tu zawsze Xardas przychodzi i już stąd nie wyjdzie, nawet po rozmowie. A tu dużo doświadczenia jest. No i tu z nim pogadamy.
Hej!
Dobra. Na początku jesteśmy w wieży Xardasa. I zbieramy różne rzeczy do walki na początku. Laga. Przełącznik. No. Mikstura. No i to ciśniemy na górę. Tam jest najfajniej.
To w ogóle jest inny rodzaj walki niż w Gothicu 1, więc trochę zapominam ciągle. Na przykład chcę wziąć, nie wiem, jakąś miksturkę albo coś, to chcę lewy przycisk myszy i W. A to wystarczy tylko lewy przycisk myszy. No znowu. O, wytrychy, sztylet. Chociaż sztylet tak nam nie jest potrzebny, bo to jest gorsze od lagi i to ile. No, tutaj mamy regał na książki. Patrzcie, niby bezik stracił siłę, a ma mięśnie. Dobra. <sighs> Idziemy. Ale kufer. Czekajcie, jakie to mamy miksturki? Znaczy zwoje. Światło, ile? Czy jakich ran? Niepotrzebne nam to jest w ogóle. I tak to nie będziemy używać. Naszym jedynym dodawaniem życia będą miksturki lub roślinki. Dobra, tu zapiszemy. Tik. Ale lagi. Wow. Czekajcie trochę tam. No, pierwszy przeciwnik owca. Idziemy ją zniszczyć. No i to będzie pierwszy poważniejszy przeciwnik o goblin. No i tak nikt nic nie zrobi. Ja, tam jest.
Niczego tu nie znajdę.
Czekajcie.
Jakbyście nie widzieli, to na początku gry tu jest dużo ekwipunku. Najlepiej go wziąć w tych krzakach. Czekajcie. Gdzie jestem? Ja poszedłem. Nie, dobrze poszedłem. Tu, tu. O, tutaj. Dobra, bierzemy wszystko. I tu będzie łuk. Tym łukiem możemy zabić wilka jednym strzałem, więc może się na coś przydać. Okej, mamy. O, miksturki jeszcze tu są. A, nie ma. Mam takie lagi, bo mi się konwertuje jeden filmik. To do tego. O, widzicie? Jeden strzałem. Dobra, jeżeli chodzi o wyjście z wieży i zabicie wilka, goblina i ubranie się, mamy ze sobą. Kończymy tutaj na tym odcinek. Tam będziemy musieli się bić z goblinami. Jeszcze strzelę jednego. Noro. Tu. A, albo jeszcze zabiję te gobliny. Dobra, idziemy do nich. Już nie pamiętam ich było dwóch czy trzech. Nie pamiętam już tego. Jeszcze powinien być jeden. Czy dwóch było, no. Nie, dwóch tylko. Dobra. To tu w następnym odcinku będziemy brać różne rzeczy. Nara.